Witam serdecznie Państwa w moim całkiem nowym programie z cyklu Warto pytać. <laughs> Dziś zajmiemy się kwestią szczęścia. Wiele osób zastanawia się, co szczęście daje człowiekowi, czym jest i tak dalej, i tak dalej. Dziś spróbujemy rozwiązać większość z tych wątpliwości. Na początek spytajmy się mojego gościa, profesora doktora potrójnie zhabilitowanego pana Erwina Twaroga Melasę Butwika. Witam, e, witam, witam serdecznie Ciebie i witam Państwa w studiu i przed telewizorami. To, to profesorze, jak w końcu jest z tym szczęściem, co? Szczęście temat rzeka, ale ściśle rzecz biorąc mój e, maleńki słownik języka polskiego mojego autorstwa e, mówi, że <laughs> już chwileczkę, szczęście, szczęście, e, szczeć, szczać, szczerzuja, szczęka, szczęśliwy, szczo... o, szczęście, jest był szczęśliwy, jest szczęście, y, to jest los, fortuna, dola, y, zwłaszcza pomyślny los, y, pomyślność, y, powodzenie, y, zrządzenie losu, sprawiające, że komuś się szczęści, powodzi. Y, to jest osoba spełniona, y, której dopisuje komuś y, właśnie szczęście. <laughs> To było na tyle, jeśli chodzi o mój słownik do zakupu w każdej księgarni. E, proszę Państwa, e, korzystając z okazji, że wreszcie głos e, inteligencji polskiej został dopuszczony do telewizji, chciałem się z Państwem podzielić pewną e, refleksją. E, otóż wczoraj, wracając z uniwersytetu, tak, wstąpiłem do zaprzyjaźnionej siłowni, gdzie, lat, gdzie od lat konserwuję swoją tężyznę fizyczną. I w tejże siłowni usłyszałem, jak jeden młody, wzburzony człowiek powiedział do drugiego młodego, wzburzonego człowieka: spierniczaj, spierniczaj, bo mnie wpieprzyłeś. Proszę Państwa, ja byłem zafascynowany. Ja byłem zafascynowany tym krótkim, ale jakże treściwym sformułowaniem.
Proszę zwrócić uwagę na te dwa słowa. Słowa klucze, wytrychy spożywcze. Chciałoby się rzec pieprz i piernik. A co z innymi, proszę Państwa? Przecież w języku polskim mamy tyle wytrychów, prawda? Przecież jest chrzan, jest chleb, sól, fasola, grzyb. Państwo się pewnie dziwicie. Ale, no ale można przecież po powiedzieć. Nie przychrzaniaj się do mnie, ty stary grzybie, gdyż twoje schlebianie tak mnie wpiernicza, że ci przyfasolę. <laughs> No i dobrze, proszę państwa. Proszę państwa, no niechże on mu przypierniczy, przy fasoli, przy soli, ale niechże on mu czasem nie przykeczupia. Albo broń Boże nie przykeczapia. Proszę Państwa, można powiedzieć przecież, że ktoś jest zgrzybiały, prawda? Ale to wcale nie znaczy, że on jest spierniczony. To mogłoby jedynie oznaczać, że jest zdziebko spierniczały. No, to jest tyle, jeśli chodzi o moją refleksję. Och, jeju, bo jeszcze bym zapomniał na śmierć. Mam dla Państwa maleńki komunikat ortograficzny. Otóż to, na ostatniej radzie w Warszawie, razem z kolegami profesorami z Warszawy, <laughs> ustaliliśmy, że pewne czteroliterowe słówko, tak często pisane na płotach, murach, parkanach, jako trzyliterowe, od dzisiaj możemy pisać przez samo H. <laughs> Prawda? Jak pięknie? Przecież tak będzie łatwiej dla nas wszystkich piszących, prawda? <laughs> Dziękuję Państwu, dziękuję, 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 do widzenia, do widzenia. Mm, dziękujemy za wypowiedź, która niewątpliwie była całkowicie na temat. A teraz zapraszam na główną część naszego programu, czyli sondaż uliczny. I nie tylko uliczny. <laughs> Nasi wszędobylscy reporterzy udali się w najróżniejsze miejsca i pytali się przypadkowych ludzi o to, jaka jest ich definicja szczęścia. Zapraszam!
A, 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 co?
Przepraszam, co jest dla pana szczęściem?
Ja, człowieku, ja nie, ja nie mam czasu na takie rzeczy, ja pełnię bardzo odpowiedzialną funkcję.
To jakie pan ma zajęcie?
Człowieku, ja jestem filarem polskiego przemysłu alkoholowego.
To niech pan chociaż powie, co jest dla pana szczęściem.
A, szczęście, ja myślę, że szczęście to wynika z faktu posiadania.
To gdyby pan miał willę, limuzynę, co tydzień inną kobietę, pan by był szczęśliwy?
Człowieku, nie przesadzaj. Gdybym ja miał dwa wina, to już bym był szczęśliwy. O.
Bardzo przepraszam, księże proboszczu, czy mógłby się ksiądz z nami podzielić swoją refleksją na temat szczęścia?
Mm, szczęście? <laughs> Być szczęściarzem to chyba o mnie. <laughs> No, panie redaktorze, myślę, że szczęśliwym jest każdy ten, kto ma Daimlera L S trzysta z dwunastoma cylindrami, pojemnością skokową sześć tysięcy, przyspieszeniem do setki siedem sekund i prędkością maksymalną dwieście pięćdziesiąt. No i oczywiście full opcja w środku, prawda? Poza tym szczęśliwy człowiek powinien mieć basen, plantację tytoniu, kort tenisowy, pole golfowe. O, a propos pola, pola golfowego, <laughs> no właśnie muszę już lecieć, bo jestem umówiony z proboszczem Kozich Portek na partyjkę golfa. Także z Panem Bogiem.
Przepraszam. Czy mógłbym panu przeszkodzić? Y, Czym jest dla pana szczęście?
E, Что такое счастье? Mm, я думаю, что вы проводите и время, <laughs> так как и я, и вы рады с вами. Ой, ой, извините, но Якушин призвонит меня. До свидания. Да? Да, да, Якушин.